Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Nie wiem, czy ktoś mnie nadal pamięta, jestem Karolina z kanału Karo Canal. I dzisiaj nagrywam dla Was film. Obiecywałam Wam, że coś będę nagrywała, regularnie będę wstawiała filmy, a tu troszkę mi to nie wyszło, za co chciałabym Was przeprosić, bo obiecywałam Wam to, a nie dotrzymałam słowa i trochę tak głupio wyszło, ale no tak jak pewnie mnie znacie, nie lubię dodawać nic na siłę. Chcę, żeby te filmiki po prostu miały sens, dlatego jeśli coś mi po prostu nie wychodziło i mi się to tak do końca nie podobało, to Wam tego nie wstawiałam. Także mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Już myślałam, że nie będę w ogóle nagrywała filmów, bo po jakimś czasie, jak nagrywałam powiedzmy z 5 filmów, to po jakimś czasie no już mi się odechciewało, traciłam wenę i myślałam, że to nie jest dla mnie, ale trochę żal mi jest tego czasu poświęconego, który poświęciłam właśnie na rozwijanie tego kanału. Mam 25 tysięcy subskrybentów, no i te osoby z jakiegoś powodu mnie zasubskrybowały, więc nie chciałabym do końca tego zaprzepaścić i chociaż przynajmniej raz w miesiącu będę dodawała jakieś filmy, żebyście po prostu byli na bieżąco ze mną, co u mnie się dzieje i tak dalej. Także mam nadzieję, że się chociaż niektórzy z Was cieszą na mój tak jakby taki powrót. Także to tyle, jeśli chodzi o wstęp. I dzisiaj dla Was nagrywam vloga, ponieważ takie filmy najbardziej u mnie lubicie na moim kanale, tak mi się wydaje. I dzisiaj mamy poniedziałek, dzień lekcji zdalnych, także pokażę Wam dzisiaj, jak to u mnie wygląda wszystko, jak u mnie wyglądają lekcje online. Możecie też napisać w komentarzu, jak u Was to wygląda.
Uwaga, uwaga, właśnie przerabiam tego vloga i zauważyłam, że powiedziałam, że możecie dawać znać w komentarzu, jednak ostatnio pod moimi filmami raczej jest wyłączona opcja komentowania. YouTube chce chronić dzieci przed jakimiś niechcianymi treściami, także automatycznie blokuje komentarze, opcję komentowania u twórców. Także no niestety, jeśli będzie ta opcja, to możecie pisać pod tym filmem w komentarzu to, o co Wam się pytam w tym filmie, a jeśli nie chcecie coś mi napisać, to wszystkie moje social media macie napisane na dole w opisie. Dobra, dzięki za uwagę, możecie oglądać dalej film.
Mamy godzinę 10:43, ja lekcję zaczynam o 13:50 do 18:20, także cały dzień. No niestety muszę siedzieć prawie przed komputerem. Kurde, mam wrażenie cały czas, że powtarzam się albo moje jakieś... albo coś dziwnego po prostu mówię. Nie wiem, dziwnie po prostu nawet wyglądam. Nie wiem, co jest ze mną dzisiaj. I może Wam opowiem, co się u mnie zmieniło przez te ile? 4 miesiące temu chyba ostatni film dodałam. Od tego czasu zrobiłam sobie kolczyk.
To jest mój kolczyk, to nie jest fake żaden, to jest nostril. Zrobiłam go miesiąc temu, także jestem naprawdę zadowolona i cieszę się mega z tego kolczyka. Wydaje mi się, że mi pasuje. Możecie napisać, co Wy na ten temat sądzicie. Osoby z Instagrama już wiedzą o tym kolczyku dawno, bo dodawałam zdjęcia, także jeśli nie obserwujesz mnie na Instagramie, to koniecznie wbijaj karo.canal. Oczywiście moją nazwę Instagrama macie w opisie. Dużo osób mówi, że mi pasuje, także bardzo się cieszę, też tak uważam i bardzo mi się podoba, także jestem naprawdę zadowolona. Dużo osób też mi pisze, że się zmieniłam ogólnie wyglądowo, że trochę wydoroślałam, także możecie też napisać, czy też widzicie tą różnicę. Dobra, koniec tego ujęcia, bo za chwilę się zanudzicie. Jest to vlog, także muszę zmieniać położenie swoje. Nadal siedzę w sypialni, bo tutaj jest najbardziej cicho, bo mama tam ogląda w salonie jakieś wiadomości, coś związanego z koronawirusem. Dawno nie widzieliście mojej mamy. <laughs> Mama kiwa głową, że nie chce się na razie pokazać, ale od ostatniego czasu nie pokazywałam Wam mamy prac. Właśnie widzicie je w tle, mamy mini pracownię w salonie. Jeśli ktoś mnie obserwuje na Instagramie, no to widział już mamy pracę. Kilka razy udostępniałam mamy jakieś posty. Także oczywiście dam Wam nazwę w opisie do jej profilu. No i możecie sobie zobaczyć, co ona tutaj robi, a ja tutaj Wam pokażę pokrótce jakieś takie jakby zaplecze tego wszystkiego. Pamiętacie to ujęcie? W sensie może troszkę sceneria się zmieniła, bo tutaj tej półki nie było, nie było tych różnych drewnianych rzeczy mamy, ale ogólnie tutaj zawsze nagrywałam i rozpowiadałam się na różne tematy. Możecie sobie powspominać. Pewnie się też zastanawiacie, jak Rosa wygląda, także wczoraj została ogolona przez mamę. Rosa, pokaż się! Rosa! O, cześć! Przywitaj się ze wszystkimi. I właśnie idę z nią na dwór. No chodź! Po raz kolejny możecie sobie powspominać, jak kiedyś bardzo często nagrywałam i mówiłam o różnych rzeczach podczas spaceru z Rosą. Rosa, czemu ty tam sikasz? Powiedzmy, że nie widzieliście <laughs> tego. Stylwa. Menel Style zawitał. Chodź, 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 Rosa, chodź. Zabieram się właśnie za obiad i dzisiaj przygotuję zapiekankę makaronową.
Zapiekanka jest już gotowa, więc teraz wsadzam ją do piekarnika i będziemy piec ją jakoś 30 minut.
Obiad zjedzony, jestem najedzona i to bardzo. Patrzcie, kto do mnie przyszedł. Roska, pokaż się. O, wstydzi się. Za 5 minut mamy lekcję wychowawczą, później właśnie te podstawy przedsiębiorczości. No i odezwę się do Was, jak będę miała taki wolniejszy czas, gdzie będę mogła Wam coś powiedzieć, co i jak, co u mnie się wydarzyło i tak dalej. Także do zobaczenia później.
I tak jak już wspominałam,
Teraz mam polski, aktualnie w sumie jest przerwa, ale zaraz znowu zaczynamy, bo mam dzisiaj dwie lekcje polskiego.
Halo, halo. Mam nadzieję, że już Państwo wróciliście.
O, właśnie się zaczęło, także
Kilka minut.
lecę na lekcję. Wreszcie moje lekcje dobiegły końca, ale pozostało mi jeszcze się pouczyć na jutro, bo jutro będę pisała z historii zaległą kartkówkę. Miałabym pisać w poprzednim tygodniu, ale pani się spóźniła na lekcję online i już było za mało czasu, więc dopiero w tym tygodniu będę ją pisać po raz pierwszy, więc muszę to sobie powtórzyć, bo w zeszłym tygodniu już to miałam, także tylko muszę sobie to powtórzyć i będzie git. Nie wiem, czy czasem jutro nie będę miała sprawdzianu z reklamy, bo pani też mówiła, że może być w przyszłym tygodniu, czyli właśnie jutro albo bądź pojutrze. Także jeszcze sobie na wszelki wypadek przeczytam to. Oby nie było jutro, żebym miała dopiero w środę ten sprawdzian, bo chciałabym sobie powtórzyć, a już dzisiaj nie dam rady sobie tego powtórzyć, bo no wykończona jestem tymi lekcjami, nie powiem. Tylko to sobie powtórzę i sobie odpocznę.
Let me know, let me know. Now when you left, left, it wasn't right, yeah.
Kochani, tak jak widzicie, eksperymentuję sobie z ustami i tak się prezentuje czerwony kolor na moich ustach. Osobiście uważam, że nie pasuje mi po prostu. Już pominając to, że krzywo je mam. Widzicie, krzywo jest. To i tak nawet jakby było prosto zrobione, to wydaje mi się, że ten kolor po prostu do mnie nie pasuje. Ale wy możecie napisać, co wy na ten temat sądzicie.
I a propos, nadal jeszcze nie uczyłam się, w sensie nie powtarzałam, tylko zajęłam się malowaniem ust. Polecam! Aktualnie sobie gram. Jak widzicie, pomadka mi trochę zeszła, bo piłam herbatę, coś tam jadłam. No i tak to wygląda. Zaraz będę musiała poprawić, bo chciałam porobić w końcu te zdjęcia, bo przedtem coś tam próbowałam, ale nie nadają się, także jeszcze raz muszę to zrobić, więc muszę też pomadkę poprawić, ale jeszcze chwilę sobie pogram w Call of Duty i co? I wtedy zrobię jakieś zdjęcia. A mamy już godzinę zaraz 23. Dobra, foty zrobione, także jestem zadowolona. Zobaczymy, czy coś wybiorę. Teraz lecę zmywać mój makijaż i ogólnie szykować się do spania. Ja już zmyłam swój makijaż i będę powoli szła spać. Buzieczki i Eluwina. Siemano, witam Was w kolejnym dniu tego vloga. Ja właśnie wstałam. Mamy godzinę 10:17 i właśnie będę się ubierała i zacznę sobie powtarzać do dzisiejszej kartkówki, którą piszę pierwszy raz w historii. No i pouczę się troszkę reklamy, bo czasem może być dzisiaj sprawdzian, także muszę te dwie rzeczy ogarnąć, a dopiero zaczynam lekcję o 12:30, także jeszcze mam sporo czasu, więc żeby nie tracić czasu, to się od razu ubiorę. No i to będę sobie powtarzała. Będę właśnie jadła śniadanie, pewnie tylko ja jestem taka dziwna, ale lubię sobie zjeść chleb z keczupem. Najlepiej jak najbardziej ostrym, żeby był. Także możecie napisać, czy tylko ja tak lubię, czy może jakieś osoby inne też się znajdą, które tak jedzą chleb. Dobra, ja już się uczyłam, mam za 13 minut lekcję, także życzcie mi powodzenia. No i odezwę się do Was, jak będę miała trochę więcej czasu, bo tak jak możecie się domyśleć, pomiędzy lekcjami mam 10 minut przerwy i nie wiadomo, czy zdążę po prostu coś Wam powiedzieć, jak mi poszło i tak dalej, także później dopiero to zrobię. I to tyle. Ja już po sprawdzianie i kartkówce z historii. Teraz mam przerwę pół godziny, bo miałabym religię, ale nie chodzę na nią, także mam troszkę czasu wolnego i postaram się w tym czasie zjeść obiad, jeśli zdążę. Jak nie, to po prostu na BHP sobie tam będę jadła po kryjomu, bo nie możemy jeść normalnie na lekcji. No więc jeśli chodzi o sprawdzian z reklamy, to to jest jakiś żart. Może powiem tylko tyle. Na pewno muszę go poprawić, bo nie ma opcji, że zostawię tą ocenę. Obawiam się, że będzie jedynka, a jeśli dobrze pójdzie, to dwójka. Także no musiałabym ją poprawić, bo mam na razie tylko trójkę. No i teraz tą dwójkę bądź jedynkę, więc na pewno muszę to zmienić.
A jeśli chodzi o historię, to wydaje mi się, że dobrze mi poszło, także jestem aktualnie zadowolona z historii. No chyba, że się rozczaruję i okaże się co innego, no to wtedy trochę lipa, ale mam nadzieję, że tak nie będzie, że chociaż coś dzisiaj mi wyszło, więc zobaczymy i oczywiście będę Was informowała, co i jak, jeśli będę wiedziała, co zostało. A teraz czekam jeszcze na obiad. Dzisiaj mam rosół, także jedno z moich ulubionych dań, także bardzo się cieszę. I co? Co chciałam jeszcze powiedzieć? Więc teraz chwilę mam luzu i za chwilę jeszcze zostały mi tylko 3 lekcje dzisiaj. Niby tak mało, ale siedzę dzisiaj z lekcjami do 17, także i tak krócej w sumie niż wczoraj, bo wczoraj miałam lekcję do 18:20, dzisiaj do 17, także nie ma aż takiej tragedii.
Trochę sprawdza, ale jest za lekkie tam to i się sprawdza.
Co?
As soon as I pass this exam, I'm going.
Moje lekcje już się skończyły, teraz na szybko zrobię jeszcze zadanie domowe, które mam do zrobienia. Przed chwilą zrobiłam matmę, teraz czas na angielski i będę miała w końcu wolne. Chyba jeszcze, że coś mi się przypomni, że mam na jutro zrobić, to wtedy sobie to zobaczę i zrobię. Ale jak na razie mam wolny wieczór, także mega się cieszę, także sobie może pogram. Zobaczymy. Zobaczymy. Także szybciutko to robię i już będę miała wszystko z głowy, także bardzo się cieszę. Dobra, chyba koniec dzisiaj grania, bo za chwilę już totalnie, wiecie, wyjdę od rzeczywistości, także koniec. No i co? No i będę szła powoli spać. Jak możecie zauważyć, ja się już wykąpałam, umyłam włosy, ogólnie cała się wymyłam i będę szła powoli spać. O Jezu, ale mi O Jezu! Dobra, sytuacja opanowana z kolczykiem, już jest git, bo mi się przekręcił bardzo dziwnie, że aż mi z jednej strony wyszedł, także już się zestresowałam, ale już jest wszystko ok.
Również poronieniem. Oczywiście zazwyczaj w pierwszej ciąży ilość tych przeciwciał jest mniejsza.
Schnell, schneller, am schnellsten. To lang, länger, am längsten.
Witam Was w środę, właśnie wychodzę po Wiktora. Jeśli nie wiecie kto to, to odsyłam Was do filmu, w którym on pierwszy raz wystąpił. Tu albo tutaj Wam pojawi się link. Idę po niego i na przez to, że nie wie, że nagrywam dzisiaj film, więc zobaczymy jego reakcję, jak zareaguje na to. Także muszę kończyć, bo nie wiem, czy zaraz czasem zza rogu mi nie wyjdzie. <laughs> Chcę zrobić taką, wiecie, niespodziankę i chcę Wam pokazać jego reakcję na to. Jedzie tu. Zaraz zobaczymy. W ogóle mam nadzieję, że nie zauważył, że nagrywam, bo jeśli tak, to trochę przypał. Ale dobra. To kryjamy.
Jak nie? Dobra.
Cześć.
Co tam?
Nie.
Nie? No bo jesteś nagrywany.
Aha! Czyżby vlogi?
Nie, wiesz, nie.
Tego się nie spodziewałem.
No wiem właśnie. Jesteś zaskoczony, prawda?
Zaskoczony.
No.
Godzina 14. Środa, 29 czy 8.
8.
Fajne. Nie jest zimno.
Jak nie jest zimno bardzo.
Co jest zimno?
No.
O.
<laughs> Ja pierdzielę. Nie, dobra, to wytnę w takim razie.
Nie.
Co?
Zoom. Mówię.
Jaki Zoom?
No, ten, zajęcia. No. Ja mam na Classroomie.
Ja na Teamsie.
Aha, to nie Zoom.
No właśnie dlatego...
<laughs> To mi się pomyliło czymś.
No.
Bo jest jeszcze Zoom, nie?
No wiem. Wiktor już poszedł ode mnie i właśnie teraz sobie leżę z Roską. Siedzi tu sobie. Możesz się Roska położyć od razu, żeby było ci wygodniej, albo nie, jak chcesz. No, także tak jak widzieliście, dzisiaj był u mnie Wiktor. Jutro mam same zawodowe, więc gitara. Fajne lekcje będą i później widzę się z Wiktorem. Ja jadę do niego, a w piątek on znowu przyjeżdża do mnie. Ale czerwona jestem teraz. Także to na tyle na dzisiaj. Już raczej nie będę nic wam nagrywała, bo to by było bezsensowne. Wszystko wam pokazałam, nic się ciekawego nie będzie działo, oprócz tego, że będę grała. Także już do zobaczenia jutro. Witam Was w czwartek.
Tak też bardzo szybko, w bardzo prosty sposób, a jednak pewne rzeczy wyglądają bardziej profesjonalnie,
Ja właśnie mam lekcję online, już mamy 13 zaraz. Zaczynam dzisiaj od 10, ale przedtem nie miałam czasu, bo musiałam bardzo szybko robić prezentację na jeden z przedmiotów moich zawodowych i teraz pani tłumaczy
jak się przytnie zdjęcia, tak, jak się, nie wiem, ustawi kolaż tych zdjęć, czy tam kilka na jednym slajdzie, dołoży się napisy i naprawdę w PowerPoincie można.
jakieś nowe ćwiczenie, ale ja postanowiłam szybko się do Was odezwać, żeby nie było, że w ogóle się do Was nie odezwałam, także później dam Wam znać, jak już skończę dzisiejsze lekcje.
Dlatego
Ja już po lekcjach, jestem teraz z Rosą na dworze i zaraz mama mnie zawozi do Wiktora. Także fajnie. Później mnie też odbierze, więc superancko dzisiaj nie będę jeździła w ogóle autobusami czy tam tramwajem.
Się zostało.
Jak ty zachowujesz się na lekcji?
Więc nie powinno być żadnego
Jak chcę.
Co to ma znaczyć?
problemu. Co to za osoba, która
Jestem u siebie w domu, mogę robić co chcę.
Yeah. A ja sobie właśnie będę grała. A ty ucz się ładnie.
Tam jesteś?
Ja naturlich.
Richtig! Luwina. Co tam?
Ja się napiję.
Nie wiem, czy powiedzieć smacznego. <laughs> Chyba nie.
Smacznego jak piję wodę?
No właśnie tak się zastanawiam, co się mówi.
Na zdrowie. Żeby się nie zachłysnąć. W moim pokoju jesteśmy. By to kogoś interesowało?
No, także siedzimy.
Wow.
Fascynujące, wiem.
No.
Jezu, telefon wypada. Elo. Ja już wróciłam do domu, teraz sobie siedzę przed kompem, bo przypomniało mi się, że nie pamiętam, czy do jutra, czy do soboty mamy przesłać panu od informatyki kartkówkę, więc właśnie sobie ją teraz robię, żeby mieć z głowy, bo ogólnie dość dużo rzeczy mam jeszcze do zrobienia w ten weekend, więc chociaż to chcę mieć z głowy. Także się odezwę do Was, jak już skończę robić tą kartkówkę z Excela. Jezu, jest ona masakryczna, w ogóle większe rzeczy nie było na lekcji, także muszę teraz sobie patrzeć, jak to robić. I na razie to już ostatnia część. <gasps> Jezu, sorry. <laughs> Więc została mi tylko ostatnia część tabelki, już będę miała to z głowy, będę musiała też panu przesłać. Także jak to zrobię, to się odezwę do Was. Pewnie mnie nie widać. O, widać mnie w miarę. Jest późno, także lecę spać. Dobranoc. Dzień dobry, kochani, witam Was rano w piątek. Ja już jestem po WF-ie i w ogóle tutaj sorry zawieszek, ale nie mam gdzie indziej go postawić, także może się wydawać, że to jest bałagan, to są po prostu powieszone rzeczy. Tak czy siak, ja już jestem po WF-ie, wysłałam swój trening, bo pani nam wysyła różne treningi. Musimy włączyć sobie aplikację, która będzie nam mierzyć jakieś kalorie spalone, czas i tak dalej. Musimy to wysłać. No i jak to zrobimy, to już mamy czas wolny, także 20 minut mam. 20? Tak, 20 minut do kolejnej lekcji. Jest to niemiecki. Dzisiaj mam niestety lekcję do 15:40. Znowu mi się plan zmienił, bo miałam do 14:20, także ten piątek był naprawdę bardzo fajny, taki luźny. A teraz jeszcze dodatkowo dwie lekcje mi dochodzą, także troszkę słabo. Ale nic na to nie poradzę. Dzisiaj do mnie Wiktor przyjeżdża, o 14:00 będzie, więc <laughs> będzie siedział ze mną no prawie 2 godziny, jak ja będę miała lekcję. No ale trudno, trudno. Także nic mi nie pozostaje innego, jak tylko czekać na lekcję. Może w tym czasie się troszkę ogarnę, bo nie wyglądam dzisiaj za dobrze. <laughs> Czasem mam takie dni, gdzie dobrze wyglądam bez makijażu, a dzisiaj to nie jest ten dzień, także zaraz się ogarniam i mam 20 minut, więc idealnie może zdążę się ogarnąć.
Tak? Ale Radfahren to wiecie, że jest jeździć rowerem, więc on jeździ rowerem, to mówi.
Lecę właśnie jeść kolację.
Możecie zauważyć, dzisiaj trochę zaszalałam. No i mamy piątek wieczór, ja już sobie siedzę tutaj i zaraz idę spać. Dzisiaj co robiłam? No przyjechał do mnie później Wiktor i całkowicie zapomniałam o <laughs> nagrywaniu, także wybaczcie. Nic ciekawego nie robiliśmy, oglądaliśmy telewizję. Najpierw, co my najpierw oglądaliśmy? Najpierw szkołę, później dwa odcinki Ukrytej Prawdy, także maraton jakichś tych bzdetnych seriali TVN-u, więc fajnie było, fajnie. My ogólnie z Wiktorem bardzo lubimy takie rzeczy oglądać razem wspólnie, bo przy tym jest dużo śmiechu i naprawdę czasami te akcje tam są tak bezsensowne, że po prostu tak bardzo śmieszą i jest naprawdę fajnie. Także to wszystko, co dzisiaj robiliśmy, nic ciekawego naprawdę. Jeśli chodzi o plany na weekend, to jutro jest Halloween, nie wybieram się nigdzie, będę coś robiła do szkoły, a w niedzielę z Wiktorem się widzę, także też ambitnie bardzo. Poniedziałek całe szczęście mam wolny, także może jeszcze z kimś się spotkam, może coś zrobię, nie wiem, nie mam pojęcia, co będę robiła w poniedziałek. No i chyba to tyle. Mam nadzieję, że vlog ten tygodniowy Wam się podobał, w sensie 5 dni, tydzień cały nauki. Dajcie znać, czy Wam się podobało, czy chcecie, abym nagrywała więcej odcinków, jeśli tak, to jakie. Dobra, lecę. Dzięki, że byliście i zostaliście ze mną do końca. Buziaki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!